W prowincji Hunan w Chinach znajduje się jeden z najbardziej charakterystycznych krajobrazów na świecie i inspiracja dla jednej z najbardziej kasowych produkcji filmowych w historii. Zhangjiajie to część obszaru UNESCO Wulingyuan, który rozciąga się na około 26 tysięcy hektarów i słynie z ponad 3000 wąskich filarów z piaskowca. Skały wyrastają z ziemi jak kamienny las, a wiele z nich ma ponad 200 metrów wysokości. Dawniej, żeby znaleźć tu dobry punkt widokowy, trzeba było wspinać się godzinami. Dziś część trasy skraca Bailong Elevator, najwyższa zewnętrzna winda na świecie, rozciągająca się na 326 metrów wzdłuż ściany klifu. Na jedną z najsłynniejszych gór w okolicy, Tianmen, prowadzi kolejka linowa o długości niemal 7,5 km, a także tak zwane Wrota Niebios na szczycie 999 schodów. Dla ludzi o mocniejszych nerwach jest też szklany most o długości 430 metrów zawieszony nad 300-metrowym kanionem. Między filarami kryją się wąwozy, strumienie i wodospady, ale największe wrażenie robi pojawienie się mgły. Doliny znikają, a z bieli wyłaniają się tylko szczyty, odcięte od reszty świata. W takim świetle skały Zhangjiajie wyglądają, jakby unosiły się w powietrzu. To właśnie ten efekt pozwolił na spotkanie popkultury i natury. W styczniu 2010 roku jedna z najbardziej rozpoznawalnych kolumn, wcześniej znana jako Southern Sky Column, została oficjalnie przemianowana na Avatar Hallelujah Mountain, nawiązując do unoszących się gór Halleluja z filmu Avatar. Ale prawdziwa historia Zhangjiajie jest starsza niż jakikolwiek film, pisana wodą, wiatrem i milionami lat działania natury.